Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Mercedes GLC 2019 rok. Dziś w tym aucie montowaliśmy CanLocka w wersji premium, czyli w wersji z syrenką. Kluczyki w aucie, noga na hamulec, wciskamy start. Auto nam normalnie odpala. Przy próbie wrzuceniu biegu auto wyrzuca bieg na parking. Dodatkowo uruchamia się syrenka. Dopiero po wpisaniu tajnego kodu. Dopiero po wpisaniu tajnego kodu auto nam się odblokowuje i teraz możemy wrzucić bieg i odjechać. CanLock Zabezpiecz Auto Warszawa. Zapraszamy.
Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.